Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku nagram historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Okej. Dobra, ja wstaję najpierw. Jasmine jeszcze śpi, tutaj wrzucam. Biorę portfel. Mm. Nie wiem, gdzie są nasze telefony, ale załóżmy, że po prostu mamy je. E, dobra. Dobra, dzieci, wstajemy do szkoły. Już. No, szybko, szybko przebierać się i lecimy do szkoły. No dobrze, dobrze, już idziemy. Brać swoje plecaki, macie zapakowane? Tak. No ja mam nadzieję, szybko, szybko. Okej. I chodźcie, jeszcze teraz trzeba iść po waszą siostrę. Dobra, idziemy teraz na drugie piętro. A mama? Mama i dzieci zostają w domu. A, okej. A potem nas odbierze? No tak, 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 macie daleko. Mam nadzieję, że jej się uda. Tak, pewnie sobie poradzi. No, pewnie tak. Co to tak dzwoni? Nie wiem, chyba... Twój budzik dzwoni od piętnastu minut, dlaczego nie wstajesz? No dobra, dobra, już wstałem. Tak, bo cię obudziliśmy. Szybko ubieraj się i do szkoły. No co tu? Przepraszam, jeszcze sobie śpi panienka. No dobrze, dobrze, już bez przesady. Bez przesady, ja ci dam bez przesady. Plecak, możesz sobie wrzucić telefon i szybko idziemy do kuchni. Dobra, y, bidony, tak? Bidony. Y, tak, ty masz Stanley, ty masz tą butelkę, to tu sobie wrzucasz. Ty masz Stanleya, zamknij ten telefon. I ty masz ten bidon, dobra. Wszyscy bidony macie, to, to, to. Dobra, śniadanie sprawdzę, czy dzieci śpią. Dobra, w szkole jecie pod no śniadanie, więc lecimy teraz szybko na dół i lecimy do auta, bo nie chcecie się chyba spóźnić do szkoły. No, no nie, nie chcemy. No właśnie. Więc się nie spóźnicie. O ile się szybko przygotujecie. Ma dzisiaj padać? Nie, nie ma dzisiaj padać. Dobra, to co, wychodzimy? No, nie potrzebujemy nic stąd? Eee, chyba nie. Dobra, to chodźmy szybko. Dobra, lecimy. Dobra, wchodzimy szybko, otwieram auto. Dlaczego to jest tak ciemno? No bo nie są włączone lampki. Dlaczego ty siadasz w foteliku dla dzieci?
Dobra, siadajcie gdziekolwiek, nie interesuje mnie to. Włączcie jakieś lampki, bo jest jeszcze dosyć ciemno, jak jedziemy do szkoły. I nie chcemy, żeby było ciemno. Szybko włączać wszystkie lampki, które są. No już, włączamy. No już, już. Wszystkie włączyliście? Tak, chyba tak. Dobra, zapięte pasy. Te. Dobra, zamykam drzwi. Jedziemy. Dobra, szybko trzeba dojechać. O, to na później. Dobra, jedziemy szybko do tej szkoły. Trzeba jej zawieźć. Mamy tam około trzydziestu minut drogi autem. Z buta lub jakąś hulajnogą z godzinę, jak nie więcej. Więc dobra, lecimy, lecimy. I zaraz już będziemy w szkole. Jesteśmy. Dobra, to tak, najpierw liceum. Tak, to wysiadasz ty. Dobra, pa. Pa, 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 pa. Dobra. Zaraz wasza szkoła, jeszcze chwilkę. Okej. Dobra, i teraz około piętnastu minut jeszcze do szkoły podstawowej. Lecimy, lecimy. I jesteśmy, dobra, wysiadajcie. Okej, to pa, mama nas odbierze. Tak, tak, tak. Dobra, i teraz ja wracam autem do domu. Dostałam auto i tam już mam bardzo blisko mm, do pracy. Chociaż po drugie mamy dwa auta, ale tak, to odwożę i zabieram inne. Dobra, i jestem w pracy. To lecimy do pracy, pa pa. Okej. Trzeba już wstać, zrobić tutaj łóżko, założyć okulary, kawka. Super, i teraz szybko do łazienki i zaraz lecę tutaj ogarnąć dzieci. Najpierw szybko. Dobra. Kąpię się. Wyłączam tutaj, o ile się tak jakby to da wyłączyć. Na razie ubieram szlafrok i przygotuję sobie już coś nowego tutaj do ubrania. Zamknę szafę. Dobra, teraz tak szybko tutaj włosy czyszczę, tu piana. No, okej.
To jest dobra, jeszcze więcej, dobra. Teraz się szybko przebieram. Oddaję tutaj. Psikam się perfumem. Dobra, make-upu dzisiaj nie używam i teraz lecę już zobaczyć, czy dzieci się obudziły, a jak się nie obudziły, to nawet je obudzić, nakarmić i ogólnie ogarnąć. Potem sama coś zjeść, no i potem przygotować obiad i pojechać do po dzieci. No właśnie. Dobra. Okay. Przygotuję sobie w ogóle już czapki może. Tak naprawdę jak będę jechała. Czy to przydatne? Dobra, teraz tak, najpierw zaczynamy od małego. Wyjmujemy smoczek. Butelkę. Karmimy. Ok, pierwsze zaliczone dziecko. I kładziemy z powrotem na drzemkę. Ok, druga butelka. Mm, ok. Mm, super. Odkładamy smoczek, odkładamy dziecko. Dobra, kolejne dziecko. Ostatnie. Aha. Okej. Odkładamy, dajemy dziecku smoczek. Zamykamy, dobra. I dzieci sobie dalej śpią. Teraz tak. Zrobię sobie coś na śniadanie i odstawię te talerze, bo już są dawno umyte, tylko nikt ich nie wyjął oczywiście. Dobra, zrobię sobie gofry. <clears throat> Załóżmy, że te gofry tu były. I wcale nie musiałam po prostu ich brać. No nie, czy ja robię gofry? O tak, ja robię. Okej, zrobię sobie gofra. Ja, okej. Dodam sobie może tak. Gofra z krakersem, z piankami, z dżemem i z krakersem. Wygląda trochę komicznie, ale będzie pyszne, uwierzcie mi. Takie gofry są najpyszniejsze. Eee, I co? I moja butelka tak naprawdę. Siądę sobie tutaj nią i zjem mojego pysznego gofra. Dobra, teraz tak, odkładam tą butelkę.
Talerz daję do mycia i teraz trzeba zająć się obiadem. Tak, obiadem. Co my mamy? Mamy algi i jajka. Co jakby zrobić algi z jajkami? Tak dałoby się coś takiego zrobić, więc chyba coś takiego zrobimy. My akurat w naszej rodzinie lubimy, ale takie... Ktoś by mógł powiedzieć nawet przystawki? Czy to są dwie algi? Okej. Pierwszy talerz. Dobra. Zobaczymy, na ile talerzy nam to tutaj wystarczy. Zaraz to wyrzucę. Dobra, odniosę teraz te talerze już na stół. Oczywiście w ogóle nie policzyłam, ile potrzebuję. Potrzebuję tak. Cztery, pięć, pięć. Tak, pięć. Dobra, mamy już cztery. Będzie pięć. Odkładam te talerze. I na to miski, bo tak to mamy tutaj ułożone. Jajko, alga, czy tam jakoś tak. Dobra, odkładamy talerz. Dobra, tutaj tak, to wywalamy. I co, muszę teraz jechać po dzieci, więc teraz co musimy zrobić? Uwaga, jak wyjść z trojaczkami i to nowonarodzonymi z domu. Tutaj jest oto taki mały tutorial. Więc tak, potrzebuję trzech dużych, no może dwa, po prostu trzech wózków. Wtedy znowu trzeba wrócić na to piętro. Więc gdybym nie jechała sama, to mogłabym równie dobrze wziąć po prostu nosidełka. Ale nie mogę niestety, bo jadę sama. Nie wezmę trzech nosidełek w dwie ręce. Dobra, rozłożę sobie wózki. Teraz tak. Pierwsze dziecko. Okej, wózek odkładam. Wtedy biorę drugie dziecko. Nakładam czapkę. Bo jednak wiecie, jak to jesteśmy na dworze, to lepiej czasami mieć tą czapkę. Przyjeżdżam po dzieci, to otwierane, zamykane drzwi, mm, więc tak to lepiej wózek dla trojaczków. Oczywiście trzeba wziąć jeszcze całą torbę. I dopiero wtedy możemy jechać na dół i jechać do auta. Jest to długa droga, żeby wyjść z trojaczkami, to jeszcze z malutkimi trojaczkami, dosłownie niemowlakami.
Ale muszę sobie radzić. Nie mam innego wyboru, więc zjeżdżamy tutaj ładnie wózkiem. I teraz już lecimy do auta. Dobra, otwieram i zamykam i wchodzimy. Teraz tak. Mam tu nosidełka, ale muszę je wszystkie złożyć i wziąć do pierwszego przedziału, bo muszę mieć jednak na dzieci wgląd. Co innego, gdybym nie jechała sama, jak już mówię to któryś raz, ale jadę z dziećmi. Sama, w sensie. Dobra, pierwszy do fotelika. I pierwszy wózek odkładam tutaj. Drugie do fotelika. Dobra. I jeszcze ostatnie. O, pasuje mi do outfitu. Dobra, i wreszcie mogę jechać po moje starsze dzieci. A i nie powiem, że jest to droga przez mękę. Ale dalej kocham te moje słodkie dzieci. Okej. I jestem przy liceum. Okej, papa. Jestem. Cześć, mamo, czyli dobrze, kochanie, siadaj. Dobrze. Jedziemy dalej teraz do podstawówki. Jedziemy, jedziemy i będziemy tak sobie chwilę jeszcze jechać. Bo do podstawówki mamy trochę dalej niż do liceum. I już za chwilę będziemy. I jesteśmy. Jesteśmy. Super, siadajcie, okej. O, jakiś S M S mi przyszedł. Aha, dobrze, jeszcze jedziemy po waszego tatę do pracy. Co? No, też się dopiero o tym dowiedziałam. Mama, masz dzieci? Tak, tak, tak. Cała trójka jest za mną z przodu. A okej, pomóc ci? Nie, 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 radzę sobie. Dobra, jesteśmy po waszego tatę. Jestem. Cześć, cześć, cześć. Cześć, jestem kochana, będziesz prowadziła? Tak, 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 dobrze. Teraz jedziemy do domu. Jak tam było w szkole dzieci? Dobrze, dobrze. Mm, to super. Mama sobie radziła z trojaczkami. Mówiła, że tak. Poczytam sobie gazetę. A, okej, podacie mi tą gazetę. Za chwilę będziemy. Dobrze. Odłóżcie już wszystko tam, co trzymać. Jakieś gazety, nie gazety. Dobrze. Ale nie wstawajcie z miejsc. <laughs> Gia, Ryan. Mama, jak ty to? Skąd ty to wiesz?
Mili, ty też. Jesteśmy... Dobra, super. Tak, wy już wysi- wysiądźcie, a ja pomogę mamie, dobrze? Dobra, czekamy. E, dobra, weźmiesz dzieci. Mhm. Dobra, to tak, to ty weź torbę, a ja wezmę całe nasze trojaczki. I wychodzimy. Zamykamy, sprawdzamy, czy nic nie zostało. I idziemy. Dobra, wyjęliśmy już dzieci z wózku. Dobra, to tata da, weźmiesz? Ty. Okej, teraz zostaje plecak. Biorę się i mogę wziąć całą dwójkę. Super, a ja pojadę do góry. Tata weźmiesz? Tak, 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 wezmę, wezmę. Dobrze, mama weźmie. Okej, to wyjedźcie do góry i przyjedźcie, bo już jest obiad. O, mam zrobiłaś obiad, tak, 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 przed wyjściem. O, to super. Dobra, stawmy torbę, zdejmijmy z każdego czapkę i połóżmy do spania. Dziękuję, że mi tak pomagasz. A, spokojnie. Hmm. Dziękuję. Proszę. Dobrze, teraz czekamy na tatę i twoje rodzeństwo. Wy jeszcze nie zdążyliście odjechać? No nie, to zostawcie plecaki i chodźcie zjeść. Okej. Jak tak, to tak. Dobra, to co, jemy? No tak, tak, tak. Mm, dobre. No, całkiem smaczne, dziękujemy. Mniam. Pozbieram talerze. O, teraz coś chcesz? Nie, nie można już bezinteresownie. No, wiesz, nie. Nie, ale naprawdę nic nie chcę. Hm, ciekawe, ciekawe. Dobra, dzieci śpią, ja chwilę chcę na razie odpocząć, a potem pójść się poopalać. O, ja też chcę, ja też, ja też. Dobrze, to wyjdziemy sobie ten, położymy taką ale nianię i wyjdziemy. Okej, w sumie mogę zostać z dziećmi na pewno. Cie, ja nie chcę iść. Na pewno. W sumie śpią. Dobra, zostawmy tą nianię. Okej, to chodźmy teraz tak szybko się przebrać i wtedy lecimy już na dwór. Ach, fajnie, że mam pokój na dole. Dobra, pojadę z wami do góry i wtedy na dół. Chociaż to nie ma sensu. Ale dobra, i tak wiecie, że to nie ma sensu. Niech ci będzie. Nie, niech mi będzie, tylko to nie, po prostu nie ma sensu. Okej. Dobra. Nie wyjmujmy stąd kluczy. Chodźmy wszyscy, wszyscy, wszyscy. Ja zostaję, dobrze, to zostań.
Weźcie swoje plecaki. My z tatą się musimy przebrać dobrze. My też. Mój plecak, twój plecak. Dobra. Ja się szybko przebieram. Zdejmuję opaskę. Jestem gotowa, teraz ty się przebierz. Okej. Mm. Dobra, to będzie git. Gotowi jesteśmy. Dobrze, zaraz tylko tata się szybko przebiera. Tata nie ma tu szafy, jakbyśmy o tym zapomnieli. Dobra. A mama, ty? No dobra, jak tam chcecie. No widzisz, jak pięknie wyglądasz. O, dziękuję, dziękuję. Pięknie, mamo. Mm, dziękuję. Ej, dlaczego tata i Ryan i Gia mają matching? A, bo kiedyś kupiłam sobie ten strój dla siebie, ten co ma Gia i w sumie pamiętasz, ty też go miałaś. No tak, tak, tak pamiętam. To to sobie taki kupił i Ryanowi też taki kupiliśmy. Do matchingu z tatą. Ciekawy. Dobra, chodźmy. Dobra. Okej, ja chcę się opalić. Ja też. Ja chcę się opalić. Okej. Chce ktoś jakiś sok? Ja chcę sok. Ja też chcę sok. Okej. Okay. Nie mam pyszny. Też chcę. Ja też chcę, nie po tylko przecież. Okej. I postawmy na razie tu kubek. Ja też wypiję. I kubek zostawić. Mhm, dobra. My idziemy wszyscy do wody. To idźcie. Wow, ale fajnie. Wsiadam do łódki, odpływam. Wow, nigdzie mi tam nie odpływasz. Dobra, żartowałam przecież. Jej. A jeśli ta historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Widzę z wami już w następnej historyjce. Pa, pa!